Witajcie, moi drodzy, na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo, bardzo przydatną rzecz, która jest powiązana z Bybitem, mianowicie jak połączyć Bybit z platformą MetaTrader 4, czyli platformą, która jest dosyć mocno znana na rynkach finansowych. Myślę, że bardzo dużo ludzi korzysta z tej platformy, łącznie ze mną, ale oczywiście ostatnio po zobaczeniu update'u, połączeniu jej z Bybitem, po prostu wykryłem dodatki, których możemy tam używać, których nie ma po prostu na Bybicie, a są bardzo, bardzo przydatne, także bardzo fajnie, że Bybit zrobił taką aktualizację i połączył się z tą platformą. Także dzisiaj sobie porozmawiamy, jak ją połączyć, jak tą platformę ustawić i jak ona działa. I moi drodzy, oczywiście konkursy dalej w grze związane z Bybitem. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał, wesprzeć mnie, wesprzeć społeczność, możecie się zarejestrować z linku afiliacyjnego, oczywiście na giełdzie Bybit, jak jeszcze jej nie macie. I macie tutaj konkursy, wrzucałem je ostatnio na Twittera, więc możecie wejść na Crypto Stasiak, na mój profil i sobie zobaczyć, jakie te konkursy są. Tutaj Wam pokazuję w tym momencie, jak odebrać 55 dolarów. Tak o, bez żadnego problemu, po rejestracji po prostu dostajecie 55 dolarów. Musicie tylko wykonać te aktywności, które są na ekranie. I oczywiście drugi bardzo fajny konkurs jest taki, że jeżeli wejdziecie sobie na Bybita, tutaj nawet możecie wejść na główną stronę, zobaczyć Register Now na Ethereum Rush, Register Now. I oczywiście tutaj również macie instrukcję, jak dokonać tego, żeby zarejestrować się do tego konkursu związanego z tradingiem na derywatywach na Ethereum. Jest bardzo prosto to wszystko zrobić, a fajnie, bo możecie wziąć udział w dosyć, dosyć mocnych nagrodach, ponieważ tutaj jest pula nagród milion dolarów, milion USDT, więc bardzo łatwo i bardzo szybko możecie wziąć w tym udział, do czego zachęcam. Ja również biorę sobie w tym udział. I teraz może, moi drodzy, przejdźmy do sedna tego, o co chodzi z tym MetaTraderem 4. MetaTrader 4 to jest oczywiście osobna platforma, czyli nie jest to broker, tylko jest to po prostu platforma do tradowania na rynkach finansowych tradycyjnych. Jeżeli chcecie sobie rozgrywać rynek, tradować, potrzebujecie znaleźć brokera, który będzie po prostu trzymał wasze pieniądze, w cudzysłowie, wypłacać przez niego będziecie, i platformę, na której będziecie tradować. Tutaj jest bardzo fajna rzecz, ponieważ możemy to połączyć z Bybitem i co nam to daje, ponieważ to jest najważniejsza informacja. I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli na Bybicie otwieracie sobie pozycję, na przykład na Bitcoinie i powiedzmy zrobiliście ją na 15 tysiącach dolarów i myślicie, kurczę, chciałbym tą pozycję trzymać pod hossę, albo po prostu jest to długi swing, długoterminowy i nie chcielibyście go w jakikolwiek sposób naruszać. Ale przychodzi taki moment, że chcecie sobie zrobić następnego longa, prawda? Bo jest gdzieś tam jakiś klaster, gdzieś coś się dzieje, ale nie chcecie naruszać swojego i niestety się nie da, na żadnej giełdzie zresztą się nie da. Jeżeli zrobicie sobie longa, to uśredni wam pozycję, którą kupiliście tą za 15 tysięcy dolarów, czego nie chcecie robić, prawda? A tu właśnie przychodzi MetaTrader z ratunkiem po połączeniu z Bybitem. Jeżeli na przykład otwieracie sobie na MetaTraderze pozycję na Bitcoinie jedną, możecie otworzyć jeszcze drugą, trzecią, piątą, 50., setną, która będzie pozycją osobną. Czyli możecie na przykład otwierać x longów Na tej samej platformie, nie łącząc je ze sobą tak, żeby uśredniać pozycję. Więc przykładowo ja osobiście robię sobie w ten sposób, że powiedzmy na jednej platformie zakładam takie długie swingi, które wiem, że będę chciał trochę dłużej podtrzymać, ponieważ strefy są dosyć mocno rozszerzone, a na drugiej platformie robię sobie powiedzmy bardziej taki day trading czy jakieś tam skalpy czasem, żeby nie psuć sobie tych długich swingów, które mam pozakładane. Więc bardzo fajna rzecz. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę, że z MetaTraderem pewnie można połączyć inne giełdy, ale tutaj jeżeli mamy jeszcze pośrednika dodatkowego, to musicie pamiętać o tym, że naprawdę giełda musi być bardzo dobra technologicznie, żeby to wszystko udźwignąć, żeby nie było problemu z wybijaniem stop lossów w złym momencie, nie brania take profitu w momencie, w którym sobie go wyznaczycie, tak jak się to dzieje niestety na Binance, co już wielokrotnie Wam pokazywałem dowody, przykłady tego na filmikach na Discordzie. Więc Bybit, myślę, też będzie najlepszym wyborem do tego, ponieważ technologicznie jest w tym momencie na pierwszym miejscu i te platformy ze sobą naprawdę bardzo, bardzo dobrze działają. Także tyle z tematu informacji, co to jest MetaTrader, po co on tak naprawdę jest. Uważam, że to jest mega dobry feature, z którego każdy powinien korzystać, no bo inaczej nie zadziałacie tak, jakbyście chcieli. Więc już Wam teraz przychodzę z pomocą i pokazuję, jak to wszystko ustawić i uruchomić. Oczywiście, moi drodzy, robimy wszystko z oficjalnej strony Bybita. Nie wchodzimy przez jakieś strony poboczne, bo gdzieś tam wejdziecie, traficie na jakiś scam i będzie po prostu problem. Więc tutaj jak jesteście na głównej stronie Bybita, to macie te zakładki na górze i tutaj sobie wchodzicie w Tools. Jak macie Tools, zejdziecie sobie na sam dół, zobaczycie MetaTrader 4. Klikacie oczywiście w to. Jak klikniecie sobie w tego MetaTradera 4, to się oczywiście będzie tutaj ładowało i przejdzie Wam do odpowiedniej zakładki. I oczywiście od razu mówię, że MetaTradera możecie również ściągnąć na tablet, na iPhone'a, na Androida, nie ma tutaj żadnego problemu. O co tutaj chodzi? Po pierwsze, jak zjedziecie sobie, tutaj oczywiście macie opis, co tam, jak tam, o co tutaj chodzi. Jak zjedziecie sobie na sam dół, prawda, to macie tutaj możliwość ściągnięcia tej aplikacji. Oczywiście for phone i tablet, prawda, Android, Apple i for computer, Windows, Mac i webowy MetaTrader. Ja oczywiście tego MetaTradera już mam ściągniętego i już mam podpięte pod nie konto, więc no nie będę Wam pokazał, jak się ściąga. Myślę, że to każdy potrafi, ale zaraz sobie tą platformę włączymy i pokażę Wam, jak to wszystko działa i jak to połączyć przede wszystkim. Żeby aktywować tą platformę, ja ją może od razu włączę, żeby nam ona chodziła gdzieś tam w tle i zaraz Wam wszystko pokażę. Dobrze. Klikamy sobie, moi drodzy, Activate MT4 Account. Oczywiście możecie otworzyć sobie konto demowe, jeżeli ktoś gdzieś tam dopiero zaczyna z tradingiem, to zalecam oczywiście uczenie się i testowanie wszystkiego na koncie demo. Więc klikamy sobie Active MT4 Account. Tutaj oczywiście jest introduction, jakiś opis, więc terms and condition możecie sobie przeczytać, właściwie powinniście. Klikacie Confirm i przechodzi Wam dalej.
I teraz tak, przychodzi Wam komunikat Congrats, you have signed up for Bybit MT4 account. I tutaj oczywiście your username and password have been sent to i tutaj jest mail, z którego korzystam. To jest oczywiście Bybit, ten, na którym teraz jesteśmy, taki testowy. Mój drugi mail też jest podpięty pod właśnie takie testowe rzeczy specjalne do filmików. I teraz oczywiście jak sobie już ten mail, Bybit wysłał nam tego maila, możemy sobie kliknąć View MT4 Account. I tutaj oczywiście nic nie mamy, zero balansu. Jak przesłać pieniądze do tego miejsca, żebyście mogli z nich korzystać na MT4? Zaraz Wam to pokażę. Oczywiście zakładam, że ściągnęliście sobie już aplikację Bybit. Ja w tym momencie ją włączam i już Wam pokazuję, jak to wszystko działa. Tutaj, moi drodzy, mamy aplikację MetaTradera. Ona oczywiście jest mega archaiczna, niestety, no cóż zrobić, cóż poradzić, wygląda jak wygląda, ale nie o to chodzi, chodzi o to, żeby to działało. Więc tutaj oczywiście macie instrumenty, które są dostępne. Musicie wziąć pod uwagę, że tylko i wyłącznie te coiny, które tutaj macie, będą na MetaTraderze. Ja z tego korzystam, no bo głównie są coiny, na których gram, jest Bitcoin, jest Ethereum, jest Fantom, jest Matic, więc no mi to wystarcza. Ja głównie te dłuższe swingi zakładam po prostu na tych coinach, na których najczęściej gram, czyli Bitcoin i Ethereum. Oczywiście też na Fantomie mi się zdarza, wiecie jak obserwujecie, wiecie jak to u mnie wygląda. I teraz o co tutaj chodzi? Oczywiście po lewej stronie, jak sobie przejdziecie, może macie takich kilka feature'ów, macie jakieś tam informacje rynkowe, skrzynkę pocztową, no i oczywiście handel, prawda? Czyli to miejsce, w którym będziemy handlować. I tutaj oczywiście jak sobie klikniecie, macie wskaźniki różnego rodzaju, możecie sobie dorzucić wskaźniki tak jak na TradingView, ustalać sobie swoje strategie, ustalać sobie swoje skrypty, no i to, jakie macie rachunki. Więc teraz przejdźmy do sedna, zobaczmy, jak ustawić tego MetaTradera. Więc moi drodzy, wchodzimy sobie na maila, wchodzimy sobie w maila od Bybita i tutaj mamy oczywiście, że nam gratulują i tak dalej, no i dostajemy MetaTrader 4 Account Number i Master Password, czyli tutaj oczywiście są te wszystkie informacje, które potrzebujecie do tego, żeby się na MetaTraderze zalogować, prawda? Więc teraz znowuż wracamy do MetaTradera. Jak tutaj otworzyć konto? No jak wejdziecie sobie na rachunki, klikniecie prawym klawiszem myszy na rachunki, możecie sobie dać zaloguj, oczywiście otwórz konto lub zaloguj do konta handlowego. Jeżeli klikniecie sobie zaloguj do konta handlowego, to tutaj musicie wpisać te wszystkie informacje, które mieliście w mailu. Czyli musicie wziąć MT4 account number, który sobie tutaj w login wrzucamy, prawda? I hasło. I oczywiście hasło również sobie bierzemy. Hasło to jest tak zwane master password. I ten master password również tutaj wpisujemy. Jeżeli chodzi o serwer, oczywiście ma być to tylko i wyłącznie Bybit Global Asia, prawda? I klikamy login.
Jeżeli wyskoczyłby Wam błąd, ponieważ tutaj też różnie to wygląda, to klikacie sobie jeszcze raz, powiem drugą opcję, gdyby nie chciało to konto Wam skoczyć, klikacie rachunki, klikacie otwórz konto, wybieracie tutaj z tej listy serwerowej oczywiście Bybit Global Asia, prawda? Klikacie sobie dalej. Mam nadzieję, że to widać na nagraniu, jeżeli nie, to będę mówił jeszcze raz, ponieważ tutaj niestety no, też ze względów zabezpieczających nie pokazują się pewnie pewne okienka, więc jak klikniecie sobie jeszcze raz rachunki prawym klawiszem myszy na otwórz konto, wyskoczy Wam takie miejsce, w którym będziecie sobie musieli wybrać serwer, więc wybieracie serwer Bybit Global Asia, Bybit Global LLC i klikacie dalej. Klikacie następnie istniejący rachunek, prawda? Z maila bierzecie sobie login, czyli loginem będzie MT4 account number. Wpisujecie ten MT4 account number, zaraz to Wam powiem. Hasło, które musicie wpisać, moi drodzy, to jest jeszcze raz master password, czyli wybieracie master password, wpisujecie hasło master password i dajecie oczywiście zapisz hasło i klikacie nowy rachunek rzeczywisty. Pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie demo, nie musicie coś zaznaczyć, więc nie dajecie nowy rachunek demo, tylko nowy rachunek rzeczywisty i przechodzicie dalej. Ale zazwyczaj u mnie to działało w ten sposób, że jeżeli otworzyliście rachunki i daliście zaloguj się do konta handlowego, to tutaj powinno Wam wszystko wskoczyć. Ja tylko mówię, daję Wam jakąś tam alternatywę tego, tak naprawdę jak to zrobić, ponieważ macie dwie opcje. Mówię, ta platforma jest dosyć archaiczna, więc po prostu sprawdźcie dwie opcje. Pierwszą opcję, którą powinniście sprawdzić, to jest właśnie to zaloguj się do konta handlowego i tam powinno Wam to wszystko bez problemu przejść. A teraz pokażę Wam, jak przelać pieniądze na takiego MetaTradera. Teraz, moi drodzy, macie oczywiście, wejdźmy sobie na asety. Mamy tutaj na asetach funding, spot, derywatywy, USDC, Earn Lending i oczywiście MT4. I teraz jak przelać środki na MT4? Po pierwsze, ze spota musicie przetransferować wasze środki na konto funding. Oczywiście USDT, przesyłamy całość, klikamy confirm. Oczywiście transfer jest completed, macie wszystko na funding. I teraz co dalej zrobić? Musicie sobie wejść, jeszcze raz jesteście oczywiście w asetach, klikacie sobie tutaj na dole w third party MT4 i tu jak sobie klikniecie transfer in, to oczywiście z fundingu na MT4 USDT, ja klikam całość, 106 dolarów, przesyłam. I tutaj transfer oczywiście jest progress, no bo to jest third party, więc jakby nie jest to internal transfer, tylko taki powiedzmy zewnętrzny, więc te 106 dolarów powinno się w przeciągu dosłownie kilku minut tak naprawdę znaleźć na waszym koncie MetaTradera. Tu już nie będę pokazywał, no bo po prostu jak wejdziecie sobie na MetaTradera, to tam potem jak klikniecie handel, no to wyskoczą wam środki, więc tutaj nie ma zbyt dużej filozofii.
Oczywiście, jeżeli przyjdzie taki moment w waszym życiu, że będziecie chcieli środki wypłacić, zarobiliście, straciliście, różnie to może być i chcecie po prostu z tego MetaTradera te środki znowu wyciągnąć sobie na wasze konto, na przykład spotowe, prawda? Więc tutaj no, musielibyśmy tobie teraz poczekać, więc ja oczywiście przyspieszę filmik i w momencie, kiedy ten proces się skończy, pokażę Wam, jak te środki wypłacić. Tutaj w tym czasie oczywiście Wam pokażę, jak tutaj macie ten pasek na dole, możecie sobie zejść, kliknąć na handel i tutaj Wam się ten po prostu powinno, na handlu powinno Wam się pojawić saldo rachunku, saldo rejestru operacyjnego. Oczywiście jak środki przejdą, to dokładnie to zobaczycie. I moi drodzy, mamy oczywiście transfer completed, czyli te środki powinny się już znaleźć na Waszym koncie MetaTradera. I teraz oczywiście, jeżeli chcecie to wypłacić, ta sama sytuacja, klikacie transfer out, wybieracie MT4, wybieracie funding USDT, klikacie all, klikacie confirm i wszystkie te środki powinny Wam też w kilka minut przejść na konto fundingowe. Oczywiście z fundingu pamiętajcie, żeby przerzucać to na spota, jeżeli chcecie wypłacać i tak dalej. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o zasilanie i odsilanie tej platformy, to jest wszystko. Jeszcze Wam tylko na szybko pokażę, jak na platformie ustawić zlecenia. Moi drodzy, tak naprawdę to wszystko. Jeżeli chodzi o zlecenia, oczywiście ustawianie zleceń na tej platformie jest to dosyć proste, wystarczy kliknąć po prostu prawym klawiszem myszy gdziekolwiek na ekranie i wychodzi Wam możliwość handlu. Myślę, że jeżeli działaliście troszeczkę na Bybicie, na innych giełdach, bez problemu do tego dojdziecie. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, nie będziecie umieli zrobić zlecenia market, zlecenia limit, jakiekolwiek po prostu problemy techniczne z tą platformą, dajcie znać, wpiszcie w komentarzu, na pewno każdemu odpowiem i pomogę. Jeżeli temat będzie bardziej złożony, zapraszam Was serdecznie oczywiście na Discorda. Discord jest dostępny dla wszystkich i tam ewentualnie będziemy się spotykać i będę Wam pokazywał <clears throat> na live, jak tą platformę w 100% obsłużyć, żebyście po prostu nie mieli problemu ze zleceniami. Także to jest wstęp, oczywiście rozwinięcie ewentualnie, jeżeli ktoś będzie potrzebował, będzie na Discordzie. No i mam nadzieję, że odcinek Wam pomógł, mam nadzieję, że platformę sobie zainstalujecie, ponieważ uwierzcie mi, naprawdę to jest mega, mega temat pod względem takiej dywersyfikacji pozycjowej, to nie trochę nie po polsku, ale w każdym razie każdy wie, o co chodzi, czyli długie swingi faktycznie otwieramy na jednej platformie, krótkie swingi, żeby nie psuć sobie pozycji, możemy robić na drugiej, więc tak naprawdę mamy w tym momencie dowolność, nie ma żadnego problemu, możemy się hedge'ować na dwóch platformach bez problemu. No i co? I wszystko powinno działać. Dajcie znać, czy Wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.